Siemka wszystkim, dzisiaj będziemy łapali cheaterów na R F S M P. Postanowiłem, że dziś wykorzystam bardzo prymitywny sposób na złapanie cheatera i postawiłem tuż pod ziemią, słuchajcie, patrzcie to, ukrytą skrzyneczkę, w której co prawda nic nie ma, ale myślę, że to jest wystarczający kąsek na to, żeby cheater tutaj próbował rozkopać ten piach i tam się wkopać. A więc skoro pułapka została ustawiona, nie zostało nam nic więcej, jak oczekiwać na pierwszą ofiarę. Zobaczcie, oznaczyłem sobie w ten sposób na mapie pułapkę, gdzie postawiliśmy naszą skrzynkę i w naszym kierunku już jakiś ziomeczek zaczął się e, kierować. Zobaczcie, że jest bardzo blisko. O, zobaczcie, ten gracz się zbliża tutaj do naszej pułapeczki. Dokładnie tutaj jest nasza pułapka i co zrobi? Po prostu ją ominął, czyli to nie był odpał. No dobra, to czekamy dalej. Zobaczcie to, za góreczki zaczęła się wyłaniać osoba, która po raz kolejny omija naszą pułapkę. No dobra, w takim razie damy mu nagrodę. Halo, stój panie kolego, proszę bardzo. Dostajesz specjalny itemek, dzięki któremu będziesz mógł założyć swoje państwo. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony i szczęśliwy, bo takich uczciwych graczy jak ty będziemy nagradzali na naszym Pixel Parku.